Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships w serii Prawie się udało. Dzisiaj Jołka, no i jako wsparcie Padawanik i L75. Wszyscy na pancernikach, więc akcja na grubaska startuje całkiem konkretnie. No i planik na bitwę na dzień dobry do najbliższego kapa na C, później ku środkowi trzeba się będzie udać, no taki standard. Oczywiście poza tym, że to jest standard w moim wykonaniu, co niektórzy mają inne standardy, ale to każdy gra jak lubi. A póki co sobie na spokojnie płyniemy ku nowej przygodzie. Tylko dwa niszczyciele, więc mogło być gorzej, nic nie lata. Więc no taki dla pancerników lajcik. Nie da się ukryć, jak jest takie losowanie, to dla pancerników jest absolutnie lightowe i po prostu grzechem byłoby tutaj skarżyć się na matchmaking. Mogliśmy trafić na lotnisko i 5 niszczycieli, wtedy byłoby trudniej. A teraz taka odmiła wycieczka nas czeka i sobie zaczynamy. Troszkę dla osób nowych informacji będę również udzielał, takich dla większości znanych, ale no jak pokazuje praktyka, chociażby tutaj, nie dla każdego. Mianowicie nie płyniemy tak jak ten pan na żadnych okrętach, tak ogólnie zasada mówi, ale jeśli chodzi o pancerniki, to w szczególności na tutaj amerykańskich i japońskich jednostkach. Niemieckie potrafią wybaczyć tego typu zachowanie, amerykańskie nagradzają cytadelami, oczywiście przeciwnika, który tak w nas trafi. Więc moi drodzy, absolutnie nie róbcie tego, starajcie się przynajmniej jakiś lekki kąt mieć, wtedy życie będzie przyjemniejsze i co ważniejsze, dłuższe. A długie życie zapewni wam większą ilość obrażeń. Jak tutaj RNG wam nie będzie losować, <laughs> będziecie strzelać częściej, więc w końcu coś zacznie wpadać. I teraz tak, amerykański pancernik, nie tylko Iowa, ale i również North Carolina i prawie wszystkie inne, mają bardzo twarde tutaj pancerze przednie, więc można wszystko brać na klatę, a nie na bok. Bok mają mięciutki, więc jak dostaną jakiś sierpowy, to zamaszysty cios, to po prostu będzie taka masakra. Nie taka jak tutaj za 11 tysięcy, ten niemiecki pancernik, bo on ma twarde boki, ale tak powiedzmy za 20-30, jak macie pecha 40 tysięcy będziecie obrywać, więc no lepiej tego unikać. I teraz tak, no sytuacja jest następująca. Kapik został wzięty, Więc teraz no zasuwanie za tym jednym biednym uciekającym pancerniczkiem to jest zawsze moim zdaniem strata potencjału, więc no tutaj na razie niestety manewr muszę robić odejścia, dosyć ryzykowny i tutaj o niestety za 15 weszło, ale chcąc nie chcąc trzeba było ten manewr zrobić i zacząć płynąć w kierunku środka i środek wzmacniać. Teraz sytuacja jest następująca. Siły mamy rozłożone nie najgorzej. Niszczyciel walczy o punkt B, czyli robi to, co powinien. Na A krążownik jeden dosyć ostro wysunięty, reszta w panice chce uciekać za mapę, ale nie ma gdzie, bo jakiś dziwny ląd im tam wyrósł i może to jest ta zaginiona Atlantyda się właśnie na chwilę pojawiła i pokrzyżowała wszystkim plany. No nie ma gdzie uciekać, chcą przez siebie gdzieś tam, no straszne, straszne rzeczy się dzieją. Przeciwnicy tam o wiele odważniej, krążownik na punkcie, pancernik i dwa też przy punkcie, no nasi chcą wiać, nie mają gdzie. No żenujące oczywiście widowisko, bo jest ich tam pięciu i mogliby spokojnie z tymi trzema, tudzież czterema okrętami powalczyć. Ale jak wiadomo, jak jest was więcej, to jest zawsze powód do ucieczki, więc tutaj absolutnie się zgadzam. Trzeba wiać. Tutaj na przykład zachowanie tego Der Grosse, który jest u mnie zaznaczony, bardzo sensowne, nie stracił okrętu, nie szedł tutaj jakoś ostro w zaparte, żeby z nami tutaj walczyć. Było nas więcej, więc mógł sobie na spokojnie tutaj darować walkę. Co też zrobił, ocalił okręt i teraz może nas tam gdzieś męczyć z daleka, tudzież wrócić do gry w jakimś tam późniejszym okresie i sporo zdziałać. Ten krążownik się tu nam oczywiście marnuje. Niszczyciel ładnie tutaj na pierwszej linii, w razie czego świeci, w razie czego zabija. Jak najbardziej. Tutaj ten Gering dobrze grał, sporo nam pomógł. Niestety Elka tutaj taki manewr bardzo ryzykowny, ogólnie bokiem ustawiona do przeciwnika fatalnie, no i torpedy, no mega fart, bo się skończyły praktycznie, jakby był parę metrów w lewo, jakaś większa fala tutaj troszkę przesunęła, to by nic nie dostał, no ale jak się ma pecha, to nic nie pomaga. No trudno, tak już jest. Teraz jak widzicie ciśniemy na punkt B, bo został stracony, łącznie z niszczycielem, który tam sobie był, ale wymianki zaczynają się opłacać, jak widzicie z 3 do 1, czyli już całkiem konkretnie zniszczony krążownik, niszczyciel, pancernik, więc równo tłuczemy wszystkie klasy, zapowiada się w porządku. Ale zobaczcie, tutaj już została na dole na punkcie A zwiększona liczba przeciwników, a nasi nie wykorzystali szansy do końca, zniszczyli tam tylko krążek i mogli tam mocniej pocisnąć, kiedy nie było tylu przeciwników. No my tutaj suniemy na ten punkt B. Ogólnie powinno teraz nastąpić coś takiego, że te jednostki powinny się tutaj udać w tym kierunku, my w tym i zrobić tutaj jedną wielką bańkę, która by wypruła wszystko z tego punktu i później zajęła się dołem. Tak by było optymalnie. Oczywiście ten koleś mógłby włączyć nitro i tutaj no ruszyć się. I co się teraz dzieje? No, prowadzę natarcie. Dziwne, rzadko mi się zdarza, ale akurat tutaj tak wyszło. I zobaczcie, tutaj sytuacja na punkcie B jest nieciekawa. Oczywiście wybieram sobie o takie okręty ustawione gdzieś bokiem, te Missouri dla mnie stoi fatalnie, on oczywiście stoi dobrze, jeśli chodzi o tutaj te okręty, które w niego mogą łupać, to stoi przodem, ale tak jak mówiłem, jeśli się właśnie atakuje z dwóch, tutaj zobaczcie, z góry i z boku, to zawsze gdzieś właśnie pojawią się takie perełki i może zacząć wpadać potężne tutaj obrażenia mogą zacząć wpadać. Jest dymek. Co robimy, jak jest dymek? No, jeśli jesteście dobrymi graczami, to przede wszystkim nie panikujecie, nigdy nie obracacie się do dymu bokiem, bo możecie zostać martwi chwilę. Dlatego cały czas tutaj przodem. Zobaczcie, już Neptun w dymie został wykryty. Był taki chojrak w dymku, już teraz nie jest. Zobaczcie, co się dzieje z Neptunem, jak się spotka z Iową na jej warunkach, a nie na niego. Okręt oczywiście już martwy, tylko jeszcze o tym nie wie. Kagero też, którego tutaj wykryłem i zaczyna wiać, ma lekko przekichane. Więc jak widzicie, takie szarże są bardzo istotne. Przede wszystkim przeciwnik traci bardzo dużo tutaj z kontrolowanego no, jakiegoś obszaru. Wiadomo, że taki dym daje sporą kontrolę i przeciwnicy po prostu tutaj robią takie pole, kółeczko, jak na przykład tu jest dym, no to jest takie kółeczko śmierci, że wszyscy się tutaj boją podpłynąć i oni tu mają przez kilka minut, dopóki ten dym tutaj nie wygaśnie, spokój, ciszę i ogólnie dobrze się bawią. Nasza przewaga, która wynosiła 3 do 1, właśnie stopniała do remisu, co jest fatalne i tutaj jeszcze dzięki tak naprawdę ten jeden okręt został tutaj rozwalony. Dosyć groźny, bo Neptun, umówmy się, jest bardzo groźnym krążownikiem w dobrych rękach, dlatego warto je odstrzeliwywać jak najszybciej. No tutaj jako, że jestem pancernikiem, to taka była moja rola, więc się go pozbyłem. No i wiecie, rzucił mi dym. To jest zawsze miłe z strony, to jest takie fair play. No wiadomo, ja mam duży okręt, przeciwnik stara się jakoś to tutaj mi pomóc. Trochę pechowo z tym pożarkiem oczywiście, no ale jakże mogłoby być inaczej. I zobaczcie, znowu Missouri, Iowa źle ustawione, Iowa fatalnie właściwie.
A więc tutaj profesjonalna przymiarka, salwa, właściwie taka salwa na do widzenia, bo już teraz spłonę. Proszę bardzo, 3 cytadele, boom, 50 tysięcy prawie obrażeń weszło. No przykro mi. Przykro mi, jak już mówiłem wcześniej, nie pokazuje się boku, bo się to kończy później fatalnie. A przeciwnik, tak jak mówię, tutaj, dlaczego się ogólnie tak działo? Jakby tutaj poza mną i padawanem jeszcze poszło z dwa okręty, to oczywiście już nie uciekały na koniec świata w panice ze strasznymi tutaj okrzykami. No, to byłoby lepiej. Niestety odpuścił tutaj team w tym momencie, zupełnie niepotrzebnie, bo mieliśmy już tych graczy na wyciągnięcie ręki tak naprawdę. Mieliśmy lepsze pozycje. Jakbyśmy mieli bicie tutaj z dwóch kierunków przez dłuższy okres czasu, to byśmy ich zniszczyli. A tak niestety, no zobaczcie, co się stało. No, część okrętów się wycofała, przez to stała się bezużyteczna, a część poszła do przodu. Tutaj też przeciwnicy oczywiście nie grają tak jak trzeba, ten okręt jest bezużyteczny na tej pozycji, ten również osłabia team, bo mógłby być bliżej. No ten to krążownik to wiadomo, jest w miarę w porządku, ten dosyć ładnie ustawiony, tutaj niewiele mu grozi, więc tutaj bardzo dobra gra. Ale u nas, no niestety, no tak jak mówię, no ten pancernik, tragedia, te krążowniki mogłyby zza tej wyspy coś się starać, albo no ogólnie przemieścić trochę bliżej, tutaj mają jakąś osłonkę i starać się tutaj zasypywać przeciwnika. Tym bardziej zobaczcie, ci przeciwnicy to już, no ten poraniony przeze mnie, inni, to są no dobitki, to są takie ogryzki, te 20 tysięcy to jest też tak naprawdę na dobrą salwę. Izumo z naszej strony, no fatalnie się marnuje. Neptun, no widzieliście, jak Neptun mógł grać tutaj u czerwonych. Jakby nie trafił oczywiście na takiego wariata jak ja, który pancernikiem pcha się do przodu, to by tam spokojnie sobie stał i tłukł nas w tym dymie, później odpłynął i dalej tam kontrolnie wszystko sobie cisnął. Więc to absolutnie ten gracz w porządku tutaj pograł, po prostu się nie spodziewał, że ktoś go tak przyciśnie i to będzie pancernik. Oczywiście torpedował też obrażenia przed swoim tutaj zatonięciem spore zrobił, ale niestety nie udało mu się to. No dla mnie niestety. Tak to wyszło, nie inaczej. No i cóż, bitwa jak widzicie na razie cały czas wyrównana. Tak jak mówię, do tego typu materiałów do prawie się udało. Staram się tutaj wybierać takie filmy, które naprawdę były mega wyrównane i oczywiście błędy były po jednej i drugiej stronie, ale absolutnie nie można tutaj powiedzieć, jak to lubią pisać najlepsi fachowcy w branży, noob team, ani jeden, ani drugi. Po prostu były błędy z jednej i z drugiej strony, była też dobra gra z jednej i z drugiej strony i takie bitwy są naprawdę ciekawe, bo widać jest jak na dłoni, że tutaj równie dobrze my mogliśmy wygrać.
jak i przeciwnik, bo przez całą bitwę praktycznie, zobaczcie, raz jedni, raz drudzy mają przewagę. Przez chwilę my mieliśmy dwa okręty więcej, teraz już tylko jeden okręt więcej. Tutaj do końca cały czas bitwy nie było wiadomo, kto wygra. Punkty też całkiem równo, kapy cały czas 2-1 albo 2-1. Fantastyczna, fantastyczna gra, tutaj tego typu bitew jak najwięcej bym sobie życzył, bo nawet jak je przegrywam, to absolutnie nie jest to jakiś tutaj z mojej strony rage quit widziany, czy tego typu akcje, bo no fajnie się tak gra, po prostu przyjemnie i można tutaj no dobrze się bawić. Ja bardzo lubię wyrównane gry, dlatego chciałbym ich mieć jak najwięcej. Nie bawi mnie taka klepka, że przeciwnik nikogo u nas nie topi, albo jeden, dwa okręty, wow, jacy my jesteśmy świetni, po prostu trafiliśmy, kurczę, na graczy 5 poziomów niższych od nas. Jakieś tam pierwszolevelowe newbiki po prostu się trafiły na sporą część wymiataczy w porównaniu z nimi. Więc wiecie, no tutaj tak jak mówię, błędy, no zobaczcie, ten Neptun na przykład torpedowanie tutaj fatalne, bo nasz Izumo dostałby te torpedy, dwie, trzy, mógłby, no tak się nie torpeduje, mój drogi, bo pomijając tutaj oczywiście fantastyczny abordaż, jak w Piratach z Karaibów, to jakby Izumo tutaj, no ten gracz akurat nie był tutaj jakąś mega jednostką, było widać na początku, gdzieś tam odstawał z tyłu, potem przyszedł po to tylko, żeby <laughs> zostać staranowany, a miał okręt z dosyć potężną pulą HP-ku, więc mógł tutaj spokojnie poczekać i no teraz akurat zagrać bardziej zachowawczo niż przez cały początek gry, więc trochę mu się tutaj na odwrót bym to wszystko zrobił. Na początku trochę agresywniej, a później troszkę mniej agresji. U niego było na odwrót i wyszło fatalnie niestety. Jak widzicie, już sytuacja jest znowu, przeciwnik ma jeden okręt przewagi. Więc no tak jak mówię, były tutaj jednostki, którym nie poszła bitwa, były takie, którym poszła bardzo ładnie. Zobaczcie, nasz Gering cały czas tutaj sporo robi. Dosyć dobra gra, która może się tutaj podobać. Cały czas aktywnie, cały czas tutaj robi robotę taką, jaką powinien. Niestety Donskoj nasz zabojaźliwie też. Teraz powinien naprawdę przydusić. Ostro do przodu i razem z Geringiem powinni zgnieść ten krążownik, przejąć kapy i mogli to wygrać cały czas. Tutaj w tym momencie cały czas mogła być wygrana gra. Niestety no końcóweczka nasza, będziecie mogli zobaczyć, troszkę tutaj skopana. Gering teraz podstawowy błąd popełnił, poszedł za ostro do przodu, jak wiadomo Donskoj ma radar i no nie ma sensu tutaj, nawet jak nie ma radaru, to jest za blisko ogólnie. Nie ma sensu teraz było ryzykować, naprawdę Gering mógł sobie spokojnie teraz iść na A, szukać tego Kagero, jakby je znalazł, to by je oczywiście spompował, a tak Kagero spompowało jego.
I sytuacja znowu stała się fatalna. Teraz nasz Donskoj ma tylko jedną rzecz do zrobienia. Musi rozwalić <laughs> dwóch przeciwników, no pikuś. Ale jak to robić? No przede wszystkim, jeśli zostaniecie w takiej sytuacji, widzicie, jak przeciwnik szedł, nie płyniecie jakimś dziwnym torem, przede wszystkim tutaj pokazuje burtę, więc też fatalnie. Kagero oczywiście olewacie, jeśli was dobrze storpeduje, to pech. Zobaczcie, tutaj przeciwnik tylko źle mierzy, ale walił z przeciwpancernych i mogło to się fatalnie skończyć. Donskoj nie płynie gdzieś tam, powinien płynąć, żeby rozwalić ten krążownik. Ostro na niego, w jego kierunku i no tutaj już stawiamy wszystko na jedną kartę. Przede wszystkim kończy się czas. Tak jak mówię, na punkty tutaj, że on płynie kapować, to bez sensu, bo nie zdąży kapami nadrobić tutaj straty, jest za duża. Dlatego tylko i wyłącznie liczy się zniszczenie wszystkich. Kiedy to się może odbyć, takie zniszczenie wszystkich? No oczywiście priorytetem jest rozwalenie krążka, bo jego widzimy, znamy jego pozycję <clears throat> i on nam nie ucieknie. Jak widać, to nie jest jakiś też wybitny krążownik, bo też się źle ustawia, też mógłby się ustawić o wiele lepiej i przede wszystkim mógłby się schować za tą wyspą i mieć <laughs> gdzieś nasz krążownik. I poczekać na koniec bitwy. Wygrywają, nigdzie mu się nie śpieszy. To my powinniśmy teraz być stroną mega agresywną, a nie oni. Więc tutaj, no tak jak mówię, to nie jest coś takiego, że przeciwnicy mieli super team. Absolutnie nie. Jest masa błędów wszędzie popełnianych przez wszystkich, łącznie ze mną i tutaj wszystkimi. Każda gra jest grą błędów. Więc jak sobie to wszystko później na spokojnie oglądamy, no to wiadomo, to mogłem zrobić inaczej, tu mogłem zrobić inaczej. I byśmy mogli stworzyć 500 tysięcy innych bitew z tego samego oczywiście. Tutaj Kagero również fatalna gra z jego strony. Zauważcie, że tutaj cały czas przeciwnicy grają fatalnie. Ten krążownik czerwony grał fatalnie. Nasz krążownik też grał źle, bo przez przypadek wygrał to starcie, mógł skrócić i no, szybciej to skończyć. Kagero w ogóle się ujawniający, strzelający, przecież to jest porażka. Tutaj przeciwnicy aż się proszą, żeby ich rozwalić. Kagero powinien teraz cicho siedzieć, włączyć pełen ciąg i udać się tu. I czekać do końca świata. No, oczywiście powinien się udawać taką drogą, żartuję, że tutaj to nasz jeszcze przez przypadek by go tam złapał, ale powinien sobie na koniec świata tak opędzić i czekać, aż kapy są wygrane, nie ma szans tego przegrać. A on nawiązuje walkę i wbija się w wyspę. To jest rozpacz w biały dzień, co się tutaj działo, jeśli chodzi o końcówkę. Skopana przez te wszystkie cztery okręty, które tutaj zostały, totalnie. No, oni wszyscy mogli to rozwiązać na 10 razy, 10 razy inaczej, 10 razy skuteczniej. Tutaj cały czas była szansa do wygrania dla jednych i drugich. Zauważcie, zostało 37 sekund. A zobaczcie, jak płynie nasz krążownik. Co tu się dzieje, człowieku? Powinieneś tutaj ścinać ostro, żeby go cały czas widzieć.
i żeby ci nie mógł odskoczyć, no i żeby oczywiście mieć lepsze strzelanie. Powinien płynąć bokiem, żeby wszystkie wieże waliły i zmniejszał się dystans. On oczywiście powinien, jeśli no dymu pewnie nie ma, bo by rzucił, ale nigdy nie powinien strzelać. Po co to było robione? To było no fatalne, ze wszystkich stron tutaj fatalna końcówka. Niemniej bitwa, tak jak mówię, bardzo równa. No gracze tacy, a nie inni, ale poziom, jak widzicie, mega wyrównany, bo do samego końca nie było wiadomo, czy gdzieś tam jakiś ten pocisk nie trafi, nie rozwali tego niszczyciela. Okazało się, że nie rozwalił, no niestety, i stało się tak, jak się stało. No bitwa się skończyła taka, nie inaczej. No i tutaj, jeśli chodzi o przyznawanie punktów, dla mnie nasz Gering powinien być pierwszy, bo zrobił tutaj najlepszą robotę w całej grze. No Donskoj przegrał bitwę, <laughs> jest drugi, ale no położył grę, nie oszukujmy się. Położył grę, przeciwnicy wystawili mu się i lepszy gracz by to skończył po prostu, TKG by rozwalił na strzępy i szybciej by rozniósł tego przeciwnego tutaj Donskoja. No i cóż, gdzie się, tutaj tak jak mówię, Neptun, który grał agresywnie i bronił, no też nie został jakoś mega tym nagrodzony. To moja gra fatalna, więc tutaj też pozycja za wysoka, widziałbym siebie gdzieś tutaj. No a tak <laughs> poza tym gra całkiem, całkiem sympatyczna, tak już mówiąc serio. Lubię takie pojedynki, myślę, że nie tylko ja, bo tak jak mówię, takie klepanie wszystkich w jedną czy w drugą stronę bez ładu i składu, jeden wielki chaos i z jednej strony same chickeny, które tylko uciekają i boją się każdego podmuchu wiatru, no to jest fatalne same w sobie, a z kolei z drugiej strony sporo graczy, którzy wiedzą, o co chodzi i wystrzeliwują pojedynczo całą armię przeciwnika, też jest słabe same w sobie. Lepsza jest taka walka jak tutaj, że trochę większe siły zaczynają walczyć, są jakieś właśnie ataki w dym, różne torpedowania, unikanie, no dzieje się, po prostu się dzieje. Zachodzenie z flanki, to jest o wiele ciekawsze, nawet jak się pada dosyć szybko, to przynajmniej po jakiejś ciekawej walce. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście możecie tutaj standardowo w komentarzach napisać mi, co byście zrobili inaczej, lepiej, jakbyście to rozegrali. No ja osobiście, tak jak sobie teraz to też przeglądałem razem z wami, to No, popłynąłem na punkt A, potem odbiłem. To odbicie mogłem zrobić lepiej, żeby mieć więcej HP-ków. Później no, wejście na ten punkt B mogłoby się odbyć o wiele, o wiele lepiej, jakby oczywiście ze mną wbiło więcej okrętów. Szybciej byśmy roznieśli przeciwnika i co za tym idzie, mniej zgarnęli obrażeń, no ale co począć, popłynął tylko Padawan i niestety Elka też dostała wcześniej. Nie śledziłem tego, co się tam działo, że on się znalazł tak bokiem ustawiony, bo to nie jest jakiś gracz, który pływa bokiem do przeciwnika i tam jego marynarze machają i pokazują, żeby torpedy płynęły w ich stronę, żeby było duże, duże pole <laughs> do torpedowania dla przeciwnika. Absolutnie nie. Tutaj, jeśli chodzi o tego gracza, całkiem, całkiem dobry poziom gry. Więc tutaj coś musiało się tam stać wcześniej, że się tak ustawił, a nie inaczej. No i szkoda, szkoda, bo jakbyśmy wbili we trzech, mogłoby być o wiele, o wiele lepiej. A ja często, jak już jestem rozpędzony, to nie uznaję czegoś takiego jak wsteczny. Czasem się zatrzymam, ale to tylko po to, żeby przeładować <laughs> i znowu płynę. No, ogólnie z doświadczenia wiem, że jak już ostro płynę, jest bardzo dużo graczy, którzy po prostu w panice zaczną uciekać z takiego dymu. No, tak jak to było tutaj. I później są rozstrzeliwywani, więc jest taka wymiana. No tutaj była wymiana pancernik za krążownik, niszczyciel i utrata kapa. Więc wydaje mi się, że całkiem, całkiem spoko, tylko no tak jak mówię, odpuściła u nas góra, a szkoda, bo wtedy kiedy odpuścili, powinni przydusić i byśmy po prostu zgnietli przeciwnika, a tak niestety on zgniótł nas. Co prawda to takie zgniecenie to powiedzmy no ledwo, ledwo uciekający niszczyciel na dwóch śrubkach wygrał, więc umówmy się, <laughs> że też tak nas zgnietli, że jeszcze chwila i nic by z nich nie zostało. Więc no, ciekawa bitewka. Nie było jakichś takich mega, mega gwiazd, tak jak w poprzednim odcinku Montana się znalazł. No cóż, nie zawsze się gwiazdy w każdym teamie znajdują. Dobrze też jest właśnie, jak są teamy wyrównane, bez gwiazd, wtedy takie drużyny grają najlepiej i nawet wygrywają Mistrzostwa Świata. Tak się również zdarza. No cóż, tyle dzisiaj mojej gadki szmatki. Mam nadzieję, że się Wam materiał podobał. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Hej!